Cześć! Być może wasz pies lubi zabawki, które posiadają piszczałki, lubi, jak coś się dzieje. Nowym rozwiązaniem, z nowym rozwiązaniem wyszła firma HyperPet, tworząc zabawkę, która nie piszczy, ale skrzeczy. Posiada ona w sobie specjalną tubę, przez którą przechodzi mała część, dzięki czemu mamy taki oto dźwięk. Plusem tej zabawki jest to, że tutaj tak naprawdę nie ma co przegryźć. W zabawkach natomiast, które posiadają piszczałki, wiadomo, po jakimś czasie przestają one piszczeć, bo piszczałka zostaje w normalny sposób przegryziona przez psa. Ta zabawka jest mocna, została wykonana z bardzo grubej gumy i posiada po bokach plastikowe końcówki. Jest ona idealna dla psów, które lubią i potrzebują dużo gryźć. Zabawki posiadamy w dwóch wariantach: kości i troszkę węższej piłeczki. Więcej informacji na temat zabawek HyperPet znajdziecie na naszej stronie internetowej w w w kropka karusek kropka com kropka p l. Zapraszam!